Syna, Gospodzina, matko zwolena, Maryja, Zyszczy nam, spuści nam, Kyrieleison. Twego dziela Krzciciela, bożycze, usłysz głosy, napełni myśli człowiecze, słysz modlitwę, jąż nosimy, Oddać raczy, jegoż prosimy, a na świecie zbożny pobyt, po żywocie rajski przebyt. Kyrie
Maryjo,
Królowo Polski,
Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie,
pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam.
Maryjo, Jasnogórska Królowo Różańca Świętego, stajemy przed Tobą w ten październikowy, jesienny wieczór. Stajemy w duchu Twego zamyślenia nad tajemnicami z życia Jezusa. To właśnie te tajemnice przychodzi nam zgłębiać, biorąc do swych rąk różaniec. Ten różaniec tak prosty, a zarazem tak głęboki w swej treści. Różaniec jest wędką, którą Maryja łowi grzeszników i z morza nieprawości wyciąga na brzeg miłosierdzia. Różaniec jest kotwicą, którą Maryja chwyta kuszonych i trzyma przy sobie, by ich nie uniosła fala namiętności. Różaniec jest łańcuchem o piętnastu ogniwach, do którego przyczepiamy nasze dusze. Kiedyś ręka Maryi pociągnie ten łańcuch i podźwignie na wzgórze niebieskie wszystkich, którzy się go mocno trzymają. To słowa świętego Józefa Sebastiana Pelczara. Tym ufnie, Maryjo, chcemy chwytać do naszych rąk różaniec, a w nim chwytać się Ciebie, bo wiemy, że pociągniesz nas do góry i wspomożesz w chwilach trudnych. Dobrze rozumiał to dzisiejszy patron, nasz polski męczennik i zarazem jasnogórski pielgrzym, błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko. Życiorysy, a także świadkowie jego życia podają, że od dzieciństwa po ostatnią posługę swoją kapłańską tu na ziemi jego religijność była przepojona żywym kultem i miłością do Ciebie, Maryjo. Wyniósł go ze swego rodzinnego domu, gdzie wspólnie śpiewano godzinki, odmawiano Anioł Pański, czy modlono się na różańcu. Jak wspomina, wspominała jego mama, pani Marianna, która też wielokrotnie tutaj przybywała, że Jerzy jako dziecko chodził codziennie do kościoła na różaniec, z czego nie bardzo była zadowolona wtedy jego nauczycielka, wyzwając kiedyś pan, panią Mariannę do szkoły i grożąc, że zostanie mu obniżona ocena z zachowania. To już wtedy zaczęło się powolne prześladowanie młodego jeszcze Alka.
On jednak właśnie na różańcu, właśnie rozmawiając z Tobą, Maryjo, pewnie też dopytywał, jaka jest droga jego w życiu, co robić, jak żyć. To tym różańcem przygotowywał się do posługi. U swojej babci znalazł kiedyś egzemplarze Rycerza Niepokalanej. Zaczął czytać i wtedy to odkrył Maksymiliana Kolbego, męczennika, szalonego w swoim życiu dla Niepokalanej. Gdy po maturze wstępuje do Wyższego Seminarium Duchownego, zaraz po obłóczynach zostaje wcielony do dwuletniej zasadniczej szkoły wojskowej, która miała mu wybić z głowy powołanie kapłańskie. Ale to tutaj odbywa się jego kolejna próba, ale i zarazem okazała się wielka wiara i miłość do Ciebie, Maryjo. Za głębokie przywiązanie do modlitwy, a szczególnie różańca, który dumnie nosił na palcu, co nie podobało się często dowództwu, był wielokrotnie prześladowany, poniżany, a nawet bity. Niejednokrotnie kazano mu zdjąć różaniec, rzucić na ziemię i podeptać. On jednak był tak dzielny, że tego nie zrobił. Ksiądz biskup Jan Zając z Krakowa wspomina, jak Jerzy zachęcał kolegów z sali, aby mimo zakazów modlili się na różańcu. On miał go nieustannie przy sobie. Otrzymał go od księdza prymasa, gdy odchodził do wojska. Są też wspomnienia świeckich pracowników wojskowych, którzy wielokrotnie widzieli go, jak spokojnie chodził i w wolnej chwili odmawiał różaniec. Ksiądz Wacław, kolega z wojska, również opowiada, że różaniec był jego ulubioną modlitwą. Gdy tylko miał czas wolny, siadał na krześle przy łóżku i przesuwając paciorki głośno modlił się. Wtedy inni się też do niego przyłączali. W liście do swojego ojca duchownego, zdając relację z czasu spędzonego w wojsku, pisze, że praktykuje modlitwę różańcową, a w piątki drogę krzyżową. trzydziestego października tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku kleryk Alek wraz z kolegami wychodzi z przymusowego wojska i przyjeżdża tutaj, na Jasną Górę, by podziękować za opiekę i macierzyńską pomoc Tobie, Maryjo. Przywitał ich wtedy tutaj w sanktuarium ksiądz kardynał Wyszyński, który odprawił w ich intencji mszę świętą. Powiedział do nich wtedy: przybyliście tutaj, aby podziękować za zwycięstwo.
Po święceniach ksiądz prymas Wyszyński powiedział do neoprezbiterów, w tym także do księdza Jerzego: Wasz związek z Maryją powinien być jak naj, najżywszy. Wszędzie, gdzie będziecie, spotkacie Matkę Chrystusową, ona was zawsze doprowadzi do swojego Syna. Utwierdziło to jeszcze bardziej młodego księdza Jerzego. Bardzo często, codziennie modlił się na różańcu i taką małą koronką różańca na palec obdarzał innych ludzi. Są tego świadectwa. I jeszcze jedno, Maryjo, musimy dzisiaj tutaj wspomnieć. Krótko przed swoją męczeńską śmiercią otrzymuje różaniec od Ojca Świętego Jana Pawła drugiego, który dziękuje mu w ten sposób za jego służbę i dodaje mu otuchy w dalszej trudnej działalności. Ostatnim nabożeństwem tuż przed śmiercią, dziewiętnastego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku, tuż przed uprowadzeniem i zamordowaniem, było nabożeństwo różańcowe, które prowadził w Bydgoszczy. Wtedy to przy rozważaniu pierwszej stacji powiedział: Dziękuję Ci, Matko, za wszystkich, którzy pozostają wierni swojemu sumieniu, którzy sami walczą ze słabością i umacniają innych. Dziękuję Ci, Matko, za wszystkich, którzy nie dają się zwyciężyć złu, ale zło zwyciężają dobrem. Maryjo, to była, to było motto jego życia. Te słowa jego kapłańskiej posługi, które doprowadziły go do męczeństwa, w konsekwencji także do beatyfikacji. Uczył wszystkich, jak zwyciężać z różańcem w dłoni. Nie sposób nie zgadnąć, skąd dziś już błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko brał siłę do tej duchowej walki, do tego nieustannego zmagania, ale też i do życia. Odpowiedź chyba jest zbyt prosta i nasuwa się sama. Poznając choćby kilka wątków z jego życia, widzimy jasno, skąd jego siła i moc. Maryjo, dziś dziękujemy Ci raz jeszcze za Twego wiernego sługę, a naszego rodaka, błogosławionego księdza Jerzego. Dziękujemy za jego niezłomną wiarę i męstwo w prześladowaniach. I prosimy Cię, Matko, abyśmy umieli czerpać od niego wzór.
i nie wypuszczać z dłoni swojej modlitwy różańcowej. Abyśmy wszelkie przeciwności, które nas spotykają, umieli zwyciężać z różańcem w ręku. Abyśmy, tak jak dzisiejszy nasz patron, ufnie zawierzyli się Bogu przez Twoje, Maryjo, wstawiennictwo. Polecamy Tobie, Maryjo, w tej modlitwie wszystkich pielgrzymów dnia dzisiejszego, szczególnie kongregacji odpowiedzialnych za powołania, które tu, która tutaj na Jasnej Górze obraduje, środowisko świętego Jana Pawła drugiego, pielgrzymkę kobiet, pielgrzymkę taksówkarzy, wspólnotę Komunia i Wyzwolenie, rekolekcję z Maryją Ratuj Człowieka, tej wspólnoty, która działa przy naszym sanktuarium. Polecamy także srebrny jubileusz istnienia wspólnoty jasnogórskiej Odnowy w Duchu Świętym Kana. Polecamy wszystkich pielgrzymów zagranicy, Chorwacji, San Marino, Węgier, Białorusi. Polecamy także parafię, którą nawiedzasz w ikonie jasnogórskiej, parafii Rąbiń. Polecamy wszystkie nasze intencje i sprawy. Też kleryków z roku szóstego i piątego Seminarium Częstochowskiego i Sosnowieckiego wraz z rodzicami i rodzinami przeżywającymi swój dzień skupienia. Polecamy także rekolekcję Opus Angelorum, wspólnotę Świętego Józefa, pielgrzymkę z Brześcia, z Kłodzka, z Nowego, z diecezji pelplińskiej, z Dobrego, z Trzęszczan, Bytowa, Jedzbark, Polski Związek Kobiet Katolickich, z Konradowa, z Choroszczyna, Sulejówka, Miłosnej, Halinowa, Okuniewa, Zabrańska, z Grodziska Wielkopolskiego, z Lublina, z parafii Błogosławionego Biskupa Władysława, z Konstantynowa, z parafii Maryi Królowej z Poznania, z świętego Jana Apostoła z Poznania, z Bielska Podlaskiego, firmy Słompol, Komarowa, wszystkich, którzy z nami się łączą w czasie tej modlitwy apelowej, także pielgrzymkę z Brześcia Kujawskiego, okolic z opiekunem, którzy proszą Matkę Najświętszą w intencji Ojczyzny i osób stanu duchownego w ten Narodowy Dzień Pamięci Duchownych Niezłomnych. Wszystkie nasze intencje zbieramy, rozważając tajemnicę zwiastowania.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje,
przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami
Teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Ave Maria, gratia plena, Dominum tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Święta
Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu,
Przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
Polecamy Ci intencje Ojca Świętego Franciszka, cały Kościół w Polsce, wszystkich biskupów, kapłanów. Prosimy o nowe powołania kapłańskie i zakonne. I w tym nadzwyczajnym miesiącu misyjnym odmówimy jeszcze modlitwę zaproponowaną przez papieża Franciszka. Boże Ojcze, Twój jednorodzony Syn Jezus Chrystus po zmartwychwstaniu powierzył swoim uczniom misję. Idźcie na cały świat i czyńcie uczniami wszystkie narody. Ty nam przypominasz, że przez chrzest zostaliśmy włączeni w misję Kościoła. Przez dary Twojego Ducha Świętego udziel nam łaski, byśmy byli odważnymi i gorliwymi świadkami Ewangelii, aby misja powierzona Kościołowi, wciąż jeszcze daleka do zrealizowania, mogła znaleźć nowe i skuteczne sposoby niesienia światu życia i światła. Spraw, byśmy tak działali, aby wszystkie narody mogły spotkać się ze zbawczą miłością i miłosierdziem Jezusa Chrystusa, który żyje i króluje w jedności Ducha Świętego przez wszystkie wieki wieków. Amen. Polecamy Ci także pielgrzymów jedenastej grupy Warszawskiej Pielgrzymki Pieszej, którzy dzisiaj podejmą tutaj nocne czuwanie. Wszystkie nasze intencje, wszystkich tych, który, którzy nas prosili o modlitwę i którym tą modlitwę obiecaliśmy, tutaj przed Twoim obliczem, Maryjo, Tobie zawierzamy, pod Twoją obronę.
Uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko
Księdza arcybiskupa Wacława, księdza biskupa Andrzeja prosimy o błogosławieństwo.
Ktoś jak błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko gotów jest oddać życie, niż sprzeniewierzyć się własnemu sumieniu. Na pewno budzi podziw, ale i nienawiść. Trudno wobec takich decyzji i człowieka przechodzić obojętnie. Tym bardziej trudno nam zrozumieć, że nawet po trzydziestu pięciu latach od jego męczeńskiej śmierci nie rozróżniamy tych, którzy siejąc nienawiść zabijają, a tych, którzy podziwiają i modlą się, przebaczają. Pan z wami.
I z duchem Twoim,
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
teraz i na wieki,
Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Dziękujemy tym wszystkim, którzy łączyli się z nami poprzez modlitwę apelu jasnogórskiego, poprzez Radio Maryja i telewizję Trwam. W telewizji Trwam już za chwilę serwis informacyjny, a w Radio Maryja o dwudziestej pierwszej trzydzieści zapraszamy na rozmowy niedokończone z udziałem księdza profesora Jana Machniaka z Krakowa.